Właśnie straciłeś fortunę i nawet o tym nie wiesz. Tak, serio. I nie, to nie clickbait. Siema byku, tu Alex. Mam dla ciebie bardzo złe wiadomości. Bitcoin osiągnął 111 tysięcy dolarów. Wyprzedził Amazona z kapitalizacją 1,35 biliona. A ty? Prawdopodobnie siedziałeś i czekałeś na lepszy moment. Wiesz, co jest najgorsze? 15 lat temu jeden gość wydał 10 tysięcy bitcoinów na pizzę. Dziś te bitcoiny są warte 1,1 miliarda dolarów. A ty narzekałeś na wysokie ceny przy 50 tysiącach? Słuchaj dalej. Teksas właśnie oficjalnie kupuje bitcoina zamiast złota do swoich rezerw strategicznych. Kowboje właśnie postawili na cyfrowe złoto, podczas gdy ty się zastanawiałeś, rządy już działały. Ci, którzy kupili przy 30 tysiącach, teraz sprawdzają, na co wydać nadmiar gotówki. Ci, którzy czekali na spadek do 10 tysięcy, patrzą, jak bitcoin leci do 200 tysięcy. Na bitcoina może być już za późno, ale kolejne okazje dopiero się zaczynają. Zostań z nami na dłużej. Kliknij, obserwuj, żeby nie przegapić następnego ruchu rynku. I podeślij ten film ziomkowi, który przy 50 tysiącach mówił, że to za drogo. Zobaczymy, co powie teraz. Ha, ha, ha. Pozdro, byku.